Decyzja o tym, żeby zrobić galerię, myślę, że jest słuszna i przede wszystkim przyciągnąć publiczność Rembrandtami, które przedtem wisiały na drugim piętrze zamku, trochę nie po drodze publiczności, trochę trudno było na nie trafić. Myślę, że też wiele osób nie kojarzyło, że mamy w Warszawie takie znakomite dwa obrazy.
Chcieliśmy pokazać, że po dwudziestu kilku latach funkcjonowania zamku stworzyliśmy dosyć dużą kolekcję i ciekawą kolekcję malarstwa, kolekcję rzeźby i kolekcję sztuki zdobniczej, które były albo rozproszone po salach zamkowych, albo wręcz były przechowywane w magazynie.